Informujemy, że od poniedziałku dwudziestego drugiego czerwca Kozienicki Dom Kultury ponownie będzie otwarty dla mieszkańców. Miłośnicy kina muszą jeszcze chwilę poczekać. Kino K D K wznawia działalność trzeciego lipca, natomiast od pierwszego lipca ruszają wakacyjne warsztaty. Jednocześnie informujemy, że obowiązują nowe godziny otwarcia Centrum Kulturalno-Artystycznego. I tak, od poniedziałku do piątku, czyli od dwudziestego drugiego do dwudziestego szóstego czerwca C K A będzie czynne w godzinach od dziewiątej do siedemnastej. W następny weekend, czyli dwudziestego siódmego dwudziestego ósmego czerwca będzie nieczynne, ale już od poniedziałku dwudziestego dziewiątego czerwca wracają tradycyjne godziny otwarcia, czyli od dziewiątej do dwudziestej pierwszej. W związku z pandemią koronawirusa i obowiązującym na terenie całego kraju reżimem sanitarnym, osoby odwiedzające Centrum Kulturalno-Artystyczne w Kozienicach zobowiązane są do przestrzegania procedury bezpieczeństwa. Obowiązują między innymi nakaz zakrywania ust i nosa, dezynfekcja rąk oraz utrzymywanie dystansu co najmniej dwóch metrów pomiędzy poszczególnymi osobami. W budynku są też specjalne oznakowania i tablice informacyjne dotyczące procedur bezpieczeństwa. W kasach i w punkcie informacji turystycznej zainstalowano specjalne przegrody z tworzywa sztucznego. Pracownicy zadbają też o regularne wietrzenie budynku oraz dezynfekcję, w tym stołów, krzeseł, klamek i włączników. Specjalne zalecenia sanitarne będą obowiązywały również w kinie. Dla widzów udostępniona zostanie połowa miejsc w sali koncertowo-kinowej, a wybierając się na seans należy mieć maseczkę lub przyłbicę.